Przepraszam, że dzisiaj bez obrazu szczególnego, ale to jest tylko szybkie wytłumaczenie. Od dawna nie pojawiały się na moim kanale nowe filmy, a to jest spowodowane tym, że po prostu nie wyrabiam. Nie mam już pomysłów na nowe filmy, dlatego jedna sprawa, mogą się filmy pojawiać znacznie rzadziej. Znaczy teraz mam pomysł, ale zanim go nagram to, zanim to zmontuję, to minie trochę czasu. Tak więc filmy będą się pojawiać jedno rzadziej, o ile w ogóle się będą pojawiać, znaczy będą się pojawiać z jakąś nieustaloną częstotliwością, wtedy kiedy akurat dam radę coś wymyślić. Jeżeli jednak chcecie, aby moje filmy się pojawiały częściej, żeby może wrócić do tej częstotliwości, że co tydzień wrzucam film, to wejdź na mój Discord, link w opisie i no wspomóżcie mnie. Tam jest możliwość zgłoszenia, włożenia ticketa, zgłoszenia się. Dajcie mi jakieś pomysły. A jeżeli mój, wasz pomysł się wam się mi spodoba, to nie dość, że go nagram, to jeszcze publicznie na filmie pokażę pomysł i pozdrowię osobę, która ją wymyśliła. Tak więc to tyle.